Czy młodzi ludzie muszą wyjeżdżać za granicę za chlebem, poszukiwaniem pracy, swojego startu życiowego, rodzinnego? Uważam, że nie. I państwo, i region za mało robimy w tej sprawie, żeby stworzyć warunki na rozwój młodym Polakom, młodym Dolnoślązakom tutaj na miejscu. Ja proponuję, żeby stworzyć dwa instrumenty, które mogłyby w jakiś sposób wyjść naprzeciw temu, żeby młodzi ludzie zostali tutaj i tutaj pracowali. Pierwszy to jest Bank Pomysłów. Jeżeli młody człowiek ma pomysł, to powinien go przekazać do takiego banku i jednocześnie ten pomysł jest chroniony przez ten bank. Jeżeli się sprawdza w życiu, jeżeli może przynieść jakieś korzyści, jeżeli rozwiązuje jakiś problem, jeżeli jest dobry w biznesie, to automatycznie ochrona tego pomysłu jest zapewnieniem, że ten młody człowiek na tym zarobi. A z drugiej strony to trzeba stworzyć fundusz inicjatyw dla młodych ludzi, który będzie finansował część tych pomysłów. Nie na zasadach bankowych, tylko na szczególnych zasadach, bo Unia Europejska pozwala nam taki fundusz tworzyć. Dlaczego wielu młodych ludzi wyjeżdża za granicę? Bo nie mogą zrealizować swoich pomysłów. Więc na nas ciąży obowiązek, żeby im to umożliwić. Jestem przekonany, bo Polacy wszędzie się sprawdzają na całym świecie. Jestem przekonany, że sprawdzą się również we własnym kraju. Jeżeli w skali kraju nie można tego zrobić, to zróbmy to na Dolnym Śląsku. Tu stwórzmy bank pomysłów i tu stwórzmy fundusz inicjatyw, z którego będziemy finansowali te pomysły. Jestem przekonany, że Dolnoślązacy się sprawdzą w tej dziedzinie, a my będziemy mieli satysfakcję, że część z nich została tutaj i tutaj się będzie rozwijać.